Cześć, z tej strony Magda z kanału Papierowe Wizje. Jak widzicie po tytule, przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem z zakupami scrapowymi, pierwszymi, ale na pewno nie ostatnimi z tego roku. Jednak zanim przejdę właśnie do meritum tego filmu, to jako że jest to mój pierwszy filmik, po prostu <laughs> chciałabym się z Wami przywitać, bo ja osobiście jak trafiam na czyjś kanał po raz pierwszy, to z czystej ciekawości cofam się do pierwszego filmiku, żeby po prostu dowiedzieć się czegoś o tej osobie, czy chociażby poznać jej imię. Także tak jak powiedziałam, miałam na imię Magda i działam sobie skrapowo, tak oficjalnie od zeszłego roku. I właśnie pod nazwą Papierowe Wizje możecie mnie znaleźć na innych mediach społecznościowych, na Facebooku, Instagramie i na blogerze. I tam najłatwiej, najszybciej się po prostu ze mną skontaktować i wszelkie linki do moich mediów społecznościowych będą zawsze w opisie filmików. To jedna sprawa, a druga, dlaczego w ogóle zdecydowałam się na kanał na YouTubie? Pomyślałam sobie, że z tych wszystkich mediów społecznościowych YouTube będzie najlepszy pod takim względem odzwierciedlenia swoich prac w miarę jak one wyglądają na żywo. Bo wiadomo, że żadne zdjęcie czy żaden post na blogu nie są w stanie tego tak dobrze odwzorować, jak zobaczymy to na filmiku. Wiadomo, że na żywo najlepiej oglądać pracę, ale myślę, że dzięki filmikom właśnie można pokazać adekwatne kolory swoich prac, przybliżyć jakieś elementy, no i przede wszystkim moim zdaniem pokazać funkcjonalność danej pracy. Chodzi mi tu głównie o albumy czy jakieś inne prace. Także myślę, że właśnie YouTube jest takim najlepszym medium z tych wszystkich dostępnych. To jest jeden z powodów właśnie, dlaczego zdecydowałam się na YouTube. A drugi powód, ważny i myślę, że na tym samym poziomie, być może nawet ważniejszy, to to, że ja po prostu potrzebuję wygadać się skrapowo. Może to trochę śmiesznie brzmi, ale no nikt tutaj z mojego bliskiego otoczenia nie siedzi w scrapbookingu, nie interesuje się tym na tyle jak ja. I zazwyczaj jak używam jakiegoś słownictwa przy opowiadaniu swoich prac, to <laughs> no, moi najbliżsi po prostu patrzą się na mnie, jakbym była przybyszem z odległej planety i w sumie im się nie dziwię, no bo jeżeli ktoś się tym nie interesuje, no to wszystko dla niego jest nowe.
A tutaj na YouTubie jest wiele osób, wiele dziewczyn, wiele skraperek, które właśnie pokazują swoje prace, które widzę, że są właśnie w takiej fajnej społeczności, że bez problemu odpowiadają na komentarze, że zawsze można się czegoś, można się poradzić, można się czegoś dowiedzieć. No i ja po prostu potrzebuję po prostu takiego kontaktu, więc miło mi będzie, jeżeli będę sobie mogła do Was pogadać, jeżeli będę mogła od Was uzyskać jakieś cenne rady, czy może kiedyś, jak już nabiorę takiego większego doświadczenia, to wtedy może i moje jakieś porady się komuś na coś przydadzą. Także to taki krótki wstęp ode mnie. Okej, to myślę, że teraz mogę już przejść do pokazywania swoich zakupów. Szczerze mówiąc, nie sądziłam, że będę robiła zakupy już na początku roku, ale mam do zrealizowania konkretny projekt i brakowało mi istotnych elementów, więc po prostu musiałam zrobić zamówienie. I zamawiałam w trzech sklepach niestety, no bo zazwyczaj jest tak, że nie wszystko uda nam się kupić tylko w jednym. I robiłam zakupy w sklepiku na strychu, w Zielonych Kotach i w PaperConcept. Także na początek pokażę Wam sklepik na strychu, to jest tylko pierwsza część z tego sklepu. Tak na marginesie nie ukrywam tego, jest to mój ulubiony sklep scrapowy i w ogóle będę miała do niego zawsze sentyment, bo tam robiłam swoje pierwsze scrapowe zakupy, tam kupiłam maszynkę. No i możecie się zgadzać lub nie, ale moim zdaniem jest to naprawdę najlepszy sklep scrapowy, dlatego że ma ogromny asortyment w atrakcyjnych cenach i ma ekspresową wysyłkę, także nic tylko zamawiać. Ale dobra. I chociaż bardzo lubię ten sklep, to zawsze znajdą się jakieś wpadki, również w tym zamówieniu, ale to Wam za chwilkę pokażę. Sobie to odłożę na bok i będę Wam pokazywać. Na początek wzięłam zwykłe koperty w formacie DL, po prostu brakowało mi czegoś takiego, bo nie zawsze mam czas na wykonanie pudełka do kartki. Ja myślę, że to jest fajna alternatywa i warto mieć coś takiego w zapasie, więc wzięłam na próbę dwie białe, dwie kraftowe i dwie ekri. Tu niestety mi się już zadarła, bo mi się do niej folika przykleiła po papierach, ale trudno. Zamówiłam sobie też na próbę bazę do boksa z rzeczy z papieru. Jeszcze nie miałam nic z tej firmy, więc po prostu byłam ciekawa, jak się sprawdzi. Również z tej firmy zamówiłam sobie nosidełka do boksa. Ja w ogóle nosidełek jeszcze nie mam, powiedzmy, w swoich zapasach, więc też byłam ciekawa, jak to wygląda. Zamówiłam sobie dwa kraftowe, jedno ekri, bo tak szczerze mówiąc jakoś ekri mi się w ogóle nie podoba, i dwie białe. No i tu jest właśnie ta wpadka, bo Całe zamówienie było dobrze zapakowane, ale te białe nosidełka właśnie przyszły takie pogniecione tutaj przy tych rączkach, przy tej klapce i to jedne i drugie, także no taka mała wpadka do uratowania na szczęście, ale no wiecie, zawsze to więcej roboty dla nas, żeby to zakamuflować. Wzięłam sobie też 10 arkuszy papieru Lesebo, to jest bodajże 170 gram. Mi się na nim najlepiej drukuje jak do tej pory, więc też sobie wzięłam, bo mi się skończył. I wzięłam sobie jeszcze po 10 arkuszy kraftowego papieru. Tu mamy 250, tu 300 gram. I ja szczególnie używam tego papieru właśnie do tworzenia pudełek na kartki, więc też mi się już <laughs> niestety skończyły, więc po prostu uzupełniłam sobie zapas. I wzięłam sobie papiery, tutaj już konkretnie pod właśnie ten projekt, o którym Wam wspomniałam. Co prawda już dzisiaj wiem, że nie wszystkie wykorzystam, bo w międzyczasie się trochę kolorystyka tego projektu zmieniła, ale myślę, że część na pewno, jakąś część wykorzystam, a to, co nie wykorzystam, na pewno przyda się kiedy indziej. Tutaj mamy papier z kolekcji Cute & Co. Ten w strzałeczki, tutaj mamy paski. Tutaj wzięłam dla mnie nowość, z piątku 13 kolekcja Moonchild. Bardzo ładny arkusz w piórka. To jest arkusz 01. Po jednej stronie ma właśnie takie typowo indiańskie piękne piórka, a z tyłu ma taki powiedzmy azteckie niebieskie wzory. Jest bardzo ładny. Wzięłam sobie dwa arkusze, bo tak mi się spodobał. Wzięłam sobie też papiery z galerii papieru. I to jest, wydaje mi się, nie jestem pewna, że chyba jedna z nowszych kolekcji. Co prawda mieli wcześniej grę w kolory, ale to jest chyba najnowsza edycja, trzecia. I ja wzięłam sobie arkusz 1, numer 4 oraz numer 5. Jedynkę i piątkę wzięłam podwójnie. Tylko z jednego już skorzystałam, więc Wam nie pokazuję. I tak, arkusz numer 1 to są takie fioletowe kropeczki. Z drugiej strony mamy szare. Tutaj mamy takie owoce, wydaje mi się, że to jest chyba jarzębina, ale mogę się mylić. Też fioletowa i szara. Ja w ogóle z poprzednich edycji mam bodajże niebieską i taką koralową wersję. I ten, który mi się najbardziej spodobał, to jest numer 5. To jest taki obłoczek, taki marmurek, właśnie fioletowy w arkusze i szary. I tu wzięłam coś, z czego wiem, że właśnie przy tym projekcie nie skorzystam, no ale to nic straconego. To jest najnowsza kolekcja z Craft Passion Summertime and Gold. Ten taki miętowy w kropeczki. Bardzo fajny, ja go i tak miałam w planach kupić, więc po prostu mam go wcześniej. I z tej kolekcji No właśnie tak się zastanawiam, czy to jest ta kolekcja, bo jest napisane Summertime, ale gold jest już przekreślony jakby ołówkiem, więc nie wiem, czy to jest pomyłka w druku, czy o co chodzi. W każdym razie tutaj jest papier taki żółty z kwiatkami po bokach różowymi, miętowymi, ale nie na tej stronie mi zależało, tylko na tej. I ona w rzeczywistości jest miętowa, a mi w internecie wyświetlała się jako niebieska, więc no niestety to taka wpadka. Tu mamy takie dechy miętowe, no ale trudno. Najwyżej skorzystam kiedy indziej. Także tyle, jeżeli chodzi o papiery. I tutaj pokażę Wam kolejną część zakupu ze strychu. Dobra, zaczynamy z grubej rury, od elementu, dla którego w ogóle złożyłam zamówienie. Ten projekt, który mam w planach wykonać, właśnie będzie związany z gordżuską. Na razie nie chcę opowiadać szczegółów. Myślę, że jak go wykonam, to może w następnym filmiku Wam pokażę. W każdym razie zależało mi na jakimś elemencie z gordżuski. Ja na razie nie chciałam kupować stempli, bo stwierdziłam, że nawet nie mam czym ich odbijać, nie mam nic, czy mogłabym je pokolorować, nie umiem tego robić, a zanim dobrałabym, powiedzmy, odpowiednie promarkery, trochę by mi to zajęło. Poza tym, no na razie nie inwestuję w promarkery. Myślałam też o papierach z gordżuską, ale szczerze mówiąc żaden zestaw dostępny w sklepach nie przypadł mi do gustu, zresztą nie byłam pewna, czy mi to przypasuje do projektu, więc zdecydowałam się na coś takiego, co zobaczyłam na YouTubie u jakiejś dziewczyny. Jest to zestaw mini dekupaż i szczerze mówiąc ja to kiedyś widziałam, ale mnie to zmyliło właśnie przez ten dekupaż. Myślałam, że to będą jakieś papiery ryżowe, papiery do dekupażu, a okazało się, że to jest zestaw, zaraz Wam pokażę, 10 karteczek. W sumie to są takie wypychanki, tak to się chyba mówi, die-cutsy, trochę też z elementami 3D, trochę jak w bloczku z Actiona, czyli możemy poszczególne elementy na siebie nakleić, żeby uzyskać efekt 3D. To jest bloczek składający się z 10 kart. Mamy tutaj 5 typów gordżusek, czyli każda powtarza się dwukrotnie. I mamy tak, gordżuskę na plaży, mamy gordżuskę taką malutką dziewczynkę słodką, mamy gordżuskę z balonem, mamy gordżuskę Indiankę właśnie i mamy gordżuskę z tęczą. I to jest właśnie, tak jak Wam pokazuję, składa się z dwóch, każda składa się z dwóch arkuszy. Także myślę, że to jest fajna, fajna alternatywa dla kogoś, kto nie chce inwestować na razie w stemple, chce w ogóle zobaczyć, jak ta gordżuska wygląda, więc myślę, że to też jest fajna opcja, bo z takiego jednego bloczka możemy przynajmniej te 10 prac zrobić.
Dobra, także to jest to. Do projektu zamówiłam też sobie tekturkę z Laserowe Love, to jest łapacz snów w kształcie serca. Ja już wiem, że w ogóle jak go zamawiałam, to wiedziałam, że on będzie za duży jak na boksa, bo ma chyba 12 cm długości, ale po prostu najwyżej obetnę sobie te dolne piórka i jakoś to zamieszczę. Do projektu też typowo zamówiłam sobie w fiolecie perełki takie duże, one mają chyba 8 cm średnicy. Akurat było ostatnie opakowanie w nastrychu, więc stwierdziłam, ok, <laughs> biorę. Zresztą ja uwielbiam kolor fioletowy, więc zakupiłam właśnie taki zestaw. I kupiłam też cekiny. To są cekiny z DP Craftu w dwóch odcieniach fioletu. I teraz trzy takie może trochę zachcianki, ale to może po kolei. Wzięłam sobie gąbeczki do aplikatora z Rangera na zapas. <laughs> Tylko właśnie, śmiać mi się chce, bo kupiłam gąbeczki, a jak robiłam zamówienie, to nie miałam aplikatorów, więc przyszły mi same gąbeczki, miałam aplikatory zamówić w Zielonych Kotach, ale tam mi ktoś je wykupił. No więc na razie wyszło tak, że miałam same gąbeczki. To też była ostatni już zestaw na strychu. Tutaj w zestawie jest 20 gąbeczek. One są takie trochę pożółkłe, więc podejrzewam, że dosyć długo leżały na magazynie. Ale myślę, że się sprawdzą bez problemu. I tu mówiąc o zachciankach, nie wiem, kupiłam po prostu narzędzie do postarzania papieru z tonika od Tima Holtza. Myślałam w ogóle, że przyjdzie z czerwonym środkiem, a jak widać teraz przychodzą już czarne. Powiem Wam tak, to uważam, że jest to trochę taka zachcianka. Kiedyś sobie myślałam, na co mi coś takiego, jak można postrzępić kartkę nożyczkami. Owszem, ale jednak efekt jest inny, ja już to jednorazowo spróbowałam, ale muszę się do tego przekonać. Zastanawiałam się jeszcze pomiędzy tym a tym z Nelly's Choice, no ale wiadomo, cena jest, myślę, że różnica jest diametralna mimo wszystko, ale uważam, że w co jak co, ale w narzędzia warto inwestować. Owszem, może to nie jest narzędzie niezbędne do scrapbookingu, ale myślę, że ułatwiające pracę, przyspieszające i można uzyskać ten fajny efekt, bo szczerze mówiąc ja teraz strzępiłam kartki nożyczkami, zaraz Wam pokażę, takimi, ale odkąd przekonałam się, że z moich wszystkich nożyczek tylko one, powiedzmy, jako tako wycinają drobne elementy, to szkoda by mi było je zniszczyć właśnie na strzępienie papieru. Także stwierdziłam, dobra, Zainwestuję najwyżej. Także nie wiem, no zobaczymy, czy się zaprzyjaźnię z tym narzędziem na dłużej. I ostatnia rzecz <laughs> ze sklepiku, oj, przepraszam, przedostatnia. Tu jeszcze mamy klej z tonika. On w sklepie miał etykietę na zdjęciu zieloną, ale to myślę, że niczym się nie różni. Klej ma ile mililitrów? 60 mililitrów ma. Wzięłam po prostu z ciekawości. Mam jeszcze tam ostatniego Magica, ale wiadomo, jak to jest z Magiciem. Przelałam go do buteleczki z precyzyjną końcówką, która się zapycha tak czy siak. Więc jakoś nie podoba mi się ta buteleczka. Chciałam spróbować z innym klejem, który już będzie sam w sobie miał aplikator, także ja jeszcze z niego nie korzystałam, ale właśnie mamy tu taki dzióbek, także może łatwiej będzie z tego korzystać, więc zobaczymy, jak go przetestuję, jak się sprawdza. I teraz już naprawdę ostatnia rzecz ze sklepiku na strychu. Trochę Was podtrzymam w niepewności, ale no mam trochę wyrzuty sumienia, że to kupiłam, nie ukrywam, ale jak zobaczyłam, że miałam ten produkt na wishliście tej na stryżku od czerwca, bo wtedy dopiero był powiedzmy dostępny i miałam go właśnie na tej liście, a już wcześniej go szukałam, tylko z racji niedostępności nie zdecydowałam się na niego. A mowa tutaj o wykrojnikach Agi Cebuli z Rosie Dot. Jest to wzór AC1. Są to 4 wykrojniki, w których ja się zakochałam, odkąd zobaczyłam kwiatki u Asi Szulik, która korzystała właśnie z tych wykrojników. I tak mi się te kwiaty u Asi spodobały, że stwierdziłam, nie ma bata, ja muszę kiedyś je zamówić. Tylko wiecie, stwierdziłam, że to jest tak drogi, drogi zestaw wykrojników, że ciągle odkładałam, że nie, do tej pory się zastanawiam, czy on mi jest teraz potrzebny. I szczerze mówiąc, troszkę się zdziwiłam, że te dwa wykrojniki są takie duże. One tutaj z tyłu mamy informację, nie, nie mamy. Mamy tutaj z przodu. Jeden ma 7,4 cm, następny 6,4, dalej 5,4 i 4,4 średnica. Także ja myślę, że i tak raczej będę korzystała z tych dwóch, a te najwyżej do albumów. Także zobaczymy. No nie wiem, zobaczymy, jak się sprawdzi. W każdym bądź razie no zainwestowałam, także mam nadzieję, że będę zadowolona z efektu, jaki osiągnę tymi wykrojnikami.
Dobra, także to były zakupy na strychu. Teraz może zakupy z PaperConcept. Tutaj mam tylko dwie rzeczy. I tak jak wspominałam przy stemplach gorgeouskowych, że nie miałabym czym ich odbijać, to właśnie zdecydowałam się na zakup tuszu do stempli. Ja wybrałam czarny Jet Black z Rangera. Nie jestem tylko pewna, czy wymawia się to Archival czy Archival Ink. Słyszałam o nim same pozytywne opinie, więc mam nadzieję, że sprawdzi się również u mnie. I to jest ta średnia poduszeczka. I a propos tego jeszcze zestawu gąbeczek z nastrychu, który już pokazywałam, to właśnie w PaperConcept zakupiłam sobie zestaw dwóch tuszy z dwiema zapasowymi gąbeczkami. To są aplikatory z Rangera i powiem Wam, że zastanawiałam się dosyć długo, czy zdecydować się właśnie na te oryginalne, czy postawić na tańszy zamiennik z Nelly's Choice, ale ze względu na to, że mam kilka distresów, to pomyślałam sobie, że może lepiej po prostu będzie korzystać z tych oryginalnych aplikatorów. Tym bardziej, że nie słyszałam żadnych negatywnych opinii na temat właśnie tych z Rangera. I tutaj, jak widzicie, korzystałam już z jednego aplikatora, co prawda korzystałam z tuszu z latarni morskiej, ale to w niczym nie przeszkadza. I już po tym jednym razie mogę stwierdzić, że jest to bardzo fajny aplikator, bo do tej pory korzystałam z tych takich trójkątnych gąbeczek do makijażu z Rossmanna. Jednak tym aplikatorem i taką gąbeczką o wiele łatwiej mi się pracuje, szybciej i przede wszystkim przyjemniej. Także to są te dwie rzeczy. I na sam koniec już wreszcie zakupy z Zielonych Kotów. Robiłam tam zakupy po raz pierwszy i właśnie tam też chciałam zamówić ten tusz, aplikatory i gąbeczki, które przed chwilą Wam pokazywałam, ale z racji tego, że były już wykupione, to po prostu dlatego zdecydowałam się na zakupy jeszcze w PaperConcept. A co do Zielonych Kotów, to już Wam pokazuję. Na początku myślę, że to już dużo osób wie, że zielone koty dołączają gratis do swoich zamówień. I ja dostałam 4 zawieszki. Mamy tutaj śnieżynkę, takiego kogucika, rączkę z napisem Handmade i Made with Love. Także no, myślę, że to bardzo taki <laughs> miły akcent do zamówienia. Ja sama zamówiłam dwa komplety zawieszek. Tutaj mamy takie piórka i strzałki takie typowo indyjskie. Właśnie potrzebowałam ich do projektu. Kupiłam też dwie taśmy piankowe. Ja mam co prawda jakieś tam jeszcze w swoich zapasach, ale już mi się powoli kończą, a ostatnio w Actionie zapomniałam właśnie dokupić, więc tutaj zdecydowałam się na grubość 1 i 2 mm.
Kupiłam sobie też nity z We Are Memory Keepers do krokodyla. Wybrałam sobie w takich uniwersalnych kolorach niebieskich i różowych, do prac dziecięcych głównie, ale myślę, że nie tylko. Nie podobały mi się te takie płaskie, grube, więc zdecydowałam się na te takie okrągłe. Jednak nie doczytałam na stronie, że to jest ten najmniejszy rozmiar, ale to nic nie szkodzi i tak je wykorzystam. I kupiłam jeszcze z tej ciekawości, po prostu chciałam sobie porównać, czy warto kupować te oryginalne nity, czy takie zwykłe no name też nam wystarczą. Kupiłam też wykrojnik z Craft Passion, tą parę taką komunijną chłopczyka i dziewczynkę. Ja już dawno chciałam ten wykrojnik, tylko myślałam, że zakupię go na jakimś zlocie, ale niestety w najbliższym czasie na żaden się nie wybieram. A że sezon komunijny powoli w scrapbookingu się zaczął, no to pomyślałam sobie, że nie ma sensu czekać do maja na ten wykrojnik, tylko kupię sobie go już teraz. Kupiłam też matę z Nelly's Choice do stemplowania, ona jest to prawda, ale ja ją będę wykorzystywała do formowania kwiatów z foamiranu, bo do tej pory już Wam pokazuję, korzystałam ze zwykłej gąbki zmywaka, ale jak widzicie tutaj już mi się zrobiła dziura, poza tym ta gąbka jest bardzo miękka i trochę jednak niewygodna przy korzystaniu, więc chciałam sobie zakupić już coś trwałego, grubego i mam nadzieję, że się sprawdzi. Niestety był tylko kolor różowy, no ja koloru różowego lekko mówiąc nie trawię, no ale funkcjonalność tutaj tego przedmiotu przewyższyła nad kolorem, więc zdecydowałam się na to. I tutaj znowu się przewija ta gordżuska. Tak jak Wam mówiłam, nie chciałam inwestować w stemple, no ale <laughs> jednak powiem Wam, że ja na początku nie rozumiałam fenomenu gordżuski, ale przez to, że potrzebowałam jej do projektu i zaczęłam szukać różnych gordżusek w asortymencie, to jednak zakochałam się w niej. I postanowiłam sobie, że będę kolekcjonować stemple, o ile mi się sprawdzą. Także zamówiłam sobie tą Indiankę, to jest numer 50 Jar of Hearts. Ona jest też w tym zestawie dekupażowym, który Wam pokazywałam i właśnie ten wzór będę wykorzystała w projekcie, więc po prostu tym stemplem chcę sobie urozmaicić ten projekt. I też zdecydowałam się na gordżuskę, taką dziewczynkę na książkach, to jest numer 2 New Heights. I nawet gdybym nie kupiła tej Indianki, to i tak zakupiłabym tą dziewczynkę na książkach, bo to jest stempel, który ten wzór najbardziej mi się podoba. Moim zdaniem jest najpiękniejszy z tych dostępnych na rynku polskim, więc no po prostu musiałam ją zakupić, więc teraz tylko muszę się nauczyć korzystać z tych stempli, ale mam nadzieję, że będę z nich zadowolona. I już ostatnie rzeczy to są Tutaj mamy arkusz z lemona, ten z motylkami wybrałam sobie w odcieniach fioletu, bo takich jeszcze nie miałam. I też z Lemon Craft, tutaj tylko spojrzę, jaka to konkretnie kolekcja, to jest Violet Silence. Musiałam zobaczyć na fakturę, bo tutaj nie ma tego paska z nazwą. Myślałam, że wykorzystam ten arkusz w projekcie, może nie konkretnie tą fioletową stronę, ale myślałam o tych paseczkach. Jednak na dzień dzisiejszy już wiem, że raczej z nich nie skorzystam, no ale kiedyś na pewno wykorzystam ten arkusz, także to jest to. I już dwie ostatnie rzeczy, to jest zestaw 5 arkuszy tej folii do shakerów. Moim zdaniem najbardziej opłacalna jest właśnie w Zielonych Kotach, bo tam mamy 5 arkuszy za 3 zł, więc się opłaca. Jeśli się sprawdzą, to myślę, że właśnie tam będę kupować. I ostatnia już rzecz, to jest zestaw naklejek z 13 Arts. Ja zobaczyłam te naklejki w pracach Emilii Sieradzan i bardzo mi się one spodobały. To są napisy po angielsku, powiedzmy białe i czarne, chociaż te białe, tutaj Wam pokażę, to one są tak naprawdę przezroczyste z czarnym napisem, a te czarne są z napisami takimi jakby kalkowymi, przezroczystymi. Tu są takie poszczególne wyrazy, powiedzmy Wanderlust, Life, Love, Dream, Magic, Memories i tak dalej, także do każdej pracy się nadadzą. Jedyny minus jest taki, że ta czarna część strasznie śmierdzi. Nie wiem, z czego to wynika, bo biała część jakby pachnie normalnie, a tutaj ta jakby taśma, z której są wykonane powiedzmy te naklejki, no to niestety brzydko pachnie, więc po prostu ja ten arkusz będę sobie trzymała w jakiejś folii, żeby mi ten zapach nie przeszkadzał. Także ja już dawno chciałam zamówić ten arkusz, ale właśnie widziałam, że tylko był dostępny z tego, co ja widziałam w Zielonych Kotach, więc po prostu przy okazji sobie domówiłam. Okej, to już w końcu wszystkie moje zakupy. Trochę tego było, ale tak jak mówiłam, ja stawiam na narzędzia, na jakieś takie rzeczy, których jestem pewna, nad którymi długo myślałam, więc po prostu prędzej czy później i tak bym je kupiła. Dobra, no to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że pierwszy mój filmik <laughs> przypadł Wam do gustu. I cóż, do następnego, pa!